Infosport dzisiaj na sali Stali Rzeszów z Łukaszem Różańskim na pięć tygodni przed hitową walką z Arturem Szpilką. Ale chciałem pogadać o czymś więcej, o początkach może, bo, bo mało o tobie wiadomo, rzadko ktoś tutaj przyjeżdża, mam wrażenie, do Rzeszowa, to chciałem zapytać, jak to się zaczęło z boksem? Od kiedy ty trenujesz, jak długo trenujesz? Opowiedz coś o swoich początkach w boksie.
No, witam serdecznie wszystkich. <laughs> Trenuję od siedemnastego roku życia. Miałem tam dwa lata, trzy lata można powiedzieć, trenowałem. Później miałem przerwę, pięć sześć lat. Zrezygnowałem z boksu całkowicie. I później po tych sześciu latach zacząłem od nowa. Nie ukrywam, ciężko było wrócić, ale, ale wróciłem. No i jestem.
Jakie miałeś sukcesy amatorskie? Bo ostatnio rozmawiając z e, Głowackim, słyszałem, że nawet z nim mierzyłeś się dwukrotnie, więc chyba e, trochę tego boksu amatorskiego też było.
Tak, głównie jeździłem na takie większe zawody, można powiedzieć, typu Mistrzostwa Polski, Puchar Polski e, i jakieś tam międzynarodowe większe e, turnieje. Po, no, tre-, zacząłem trenować gdzieś tam w, w kwietniu chyba, jakoś tak, a w listopadzie zdobyłem Puchar Polski Juniorów, e, później w lutym były Mistrzostwa Polski Młodzieżowe, zdobyłem Wicemistrzostwo Polski, właśnie z Krzyśkiem przegrałem w finale. W ciężkiej, w, w plus dziewięćdziesiąt jeden wtedy. No i za rok też zdobyłem Puchar Polski Młodzieżowy i brązowy medal na Mistrzostwach Polski. Ale już dziewięć jeden no, zrobiłem do dziewięć jeden, ale Krzysiek też zrobił i znowu żeśmy się spotkali w półfinale. Także takie w skrócie można powiedzieć taka, taka amatorska kariera, a później po, po tej przerwie, e, którą miałem, e, stoczyłem dwa razy, wygrałem w Złote Rękawice i, e, i, i, i zająłem drugie miejsce w turnieju o Pas Montany w Paryżu, gdzie tam brało dwadzieścia dwa kraje e, udział. Wygrałem dwie walki przed czasem i trzecią przegrałem z miejscowym mm, zawodnikiem, chociaż no, brakło mi tam paru, parunastu sekund, można powiedzieć, żeby wygrać to przed czasem.
Jesteś bardzo wspierany przez swoje miasto, Rzeszów. Pamiętam, byłem na twojej jednej z pierwszych walk, kiedy Ewa Piątkowska zdobywała tytuł Mistrzyni Europy. Ty tam walczyłeś jako, wydawało mi się, wydaje mi się przynajmniej tak, że jedno z pierwszych nazwisk na karcie, a jednak miałeś olbrzymie wsparcie. Już wtedy się zdziwiłem, jak wiele kibiców przynosisz na salę. Faktycznie jest tak, że od samego początku kariery Rzeszów cię wspiera?
E, tak, no tutaj miałem drugą, drugą moją zawodową walkę na Podpromiu. E, w, Ewa Piątkowska miała, e, miała walkę wieczoru. E, tak, dużo osób przyszło e, wtedy, wtedy <laughs> pamiętam, była taka moja jedna walka, która e, byłem tak mocno spięty właśnie tymi kibicami, że, że tak naprawdę tej walki niewiele <laughs> pamiętam z niej, chociaż ją wygrałem. Trener się śmiał później po walce, że w drugiej rundzie to bym się sam bez ciosów żadnych <laughs> mógł przewrócić, ze stresu po prostu. E, no bo, no bo to też nie było dla mnie nic naturalnego, że po prostu, nie wiem, dwa tysiące ludzi przyszło i dwa tysiące znajomych, tak.
E, więc, więc było ich sporo, ale później jakoś tak już teraz jak są kibice, to jest super właśnie i mam nadzieję, że może jakaś garstka tych kibiców na tą walkę się już pojawi, no bo jak wiemy, wszystko jest na razie pozamykane i, i nie można oglądać sportu na żywo.
Jakby mi ktoś wtedy powiedział, że, że pokonasz Izu Ugonoha albo że będziesz faworytem w walce z Arturem Szpilką, to bym chyba nie uwierzył, bo faktycznie ta walka była nie najlepsza. Ale czy ty już wtedy na początku kariery mierzyłeś się wysoko i wierzyłeś w to, że jesteś w stanie zdobyć pas albo być chociaż w tej top dziesięć, top piętnaście?
<laughs> Przyznam szczerze, że wtedy starałem się jakby do każdej walki przygotowywać, no tak jak teraz, do, do wszystkich rzetelnie. No nie patrzyłem aż tak daleko, chociaż mój przyjaciel i, i, i główny mój sponsor, Rafał Kalisz, firma Fibrain, wierzyła w to, że, że w końcu kiedyś dojdę do tej walki o Mistrzostwo Świata. Ja no, nie lubię tak właśnie krzyczeć gdzieś tam do przodu i wybiegać myślami w przód, tylko po prostu kroczkę, kroczek po kroczku skupiać się na tych, na tych walkach, które są przede mną.
Jak ważni są tacy ludzie, jak, jak ten twój partner, tacy jak, nie wiem, Radsort dla Michała Cieślaka. Są, są takie firmy, które wspierają ten polski boks, są tacy ludzie, którzy mimo że nie mają z tego wielkiego zysku, wspierają tych zawodników. Jak ważne są takie postaci w polskim boksie?
No to jest bardzo ważne, to jest tak naprawdę to w sporcie wiadomo, no, trzeba, jest, jest sport zawodowy, to jest ciężka praca, ale też trochę szczęścia, tak, żeby spotkać takich ludzi w swoim życiu i którzy, którzy pomogą. E, no wiadomo, tutaj też moja, moja, mój cały team, trenerzy też jakby ze mną dużo czasu spędzają na sali i poświęcają ten swój cenny czas. No ale tacy, takie osoby jak, jak właśnie Rafał czy, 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 czy inni, no to są bardzo, bardzo ważni, no bo, bo jak, jak już wszyscy wiemy, no to jest e, ciężki sport, no i trzeba jakieś finanse na to zawsze zorganizować.
Jest wielu zawodników, którzy co chwila zmieniają swoich trenerów, skaczą, próbują różnych rzeczy. Ty, ty jesteś dosyć wierny tutaj swojemu trenerowi. Powiedz coś o tej współpracy ze swoim trenerem. Jaka to jest relacja?
E, tak naprawdę to z trenerem e, pierwszy raz spotkaliśmy się na Mistrzostwach właśnie Polski w Toruniu, e, gdzie pojechałem sam na te Mistrzostwa Polski, jeszcze trenując w Wisłoku Rzeszów. Trener trenował ta w Tarnowie. Poprosiłem go, żeby mi stanął w narożniku, no bo byłem sam, bez, bez trenera, bez nikogo. I, <clears throat> i po prostu wtedy żeśmy się spotkali i tam gdzieś chyba po pół roku jakoś tak pojechałem, zacząłem jeździć do Tarnowa do trenera. Tak, tak jak wspominałem, miałem przerwę później, no i zaczęliśmy od nowa, jak trener wrócił do Rzeszowa. Tutaj No bo stąd pochodzi i, i tutaj mieszka teraz. Więc zaczęliśmy trenować na, na Walterze jeszcze. Walter Rzeszów był taki klub. No i właśnie z trenerem, <clears throat> z trenerem Krzyśkiem e, zrobiliśmy taką, taki, mieliśmy klub i tam chodziliśmy. No i to wszystko przenieśliśmy tutaj na Stal Rzeszów. Powstał nowy klub, Klub Bokserski Stal Rzeszów, tak jak się nazywa teraz. Zresztą tutaj za mną są nasze, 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 jest nasze logo. E, I, <clears throat> no i tak trenujemy. I no, myślę, że nasza współpraca, jak, jak to widać, nie, nie trzeba nigdzie się jakoś przeprowadzać, żeby jakieś po prostu tutaj walki wygrywać i, i odnosić sukcesy, tak.
Kto jest twoją inspiracją? Czy masz jakiegoś pięściarza, który cię inspiruje w karierze zawodowej?
<clears throat> No to inspiruje. No, no wiadomo, no moim, moim takim e, najbardziej ulubionym pięściarzem za młodych lat, no to wiadomo, pewnie jak i większości ludzi był Mike Tyson. <laughs> Ag- agresywny styl i, i no, postać kontrowersyjna, także przykuwał e, uwagę ludzi. E, Mi się podobał jego, bardzo jego styl po prostu i, i to myślę, że myślę, że on.
Na sali trenujesz z Kubiszynem, Don Diego, zawodnikiem znanym z Gromdy, zresztą puchar za Gromdę, za zwycięstwo jest za tobą. On właśnie zasłynął tymi walkami na gołe pięści. Tobie zdarzały się takie historie gdzieś tutaj w Rzeszowie? Jesteś też znany jako wojownik uliczny, czy, czy tylko sportowo?
Pomijmy to. <laughs> Znaczy, mm, może inaczej, no.
Bez komentarza.
Yy, zdarzały się jak każdemu chyba. Każdy, kto trenuje sporty walki, każdemu, no sam wie, że, że raczej grzeczni chłopcy do tego sportu nie przychodzą. Także i mi się zdarzało.
Pytałem o to dlatego, że twój e, następny rywal, Artur Szpilka, e, często chwali się tymi walkami ulicznymi. Mówił o tym, że miał niezły rekord e, uliczny. E, tego doświadczenia chyba też ci nie zabraknie w takim razie, e, takiego, e, wiesz, czystego charakteru.
E, to tak, no ja już to mam za sobą. Także już dawno, dawno wyrosłem z tego. E, doświadczenie mam, także niech, niech się nie, nie martwi. No, ja też, ja, jak on ma takie doświadczenie, ja też mam, ale nie chcę o tym mówić.
Jasne. E, to będzie walka pełna, pełna emocji, dlatego że mam wrażenie, że w każdej rundzie wszystko się może zdarzyć, szczególnie jak się patrzy na Artura, który jednak e, już parę razy walkę przegrywał przed czasem. Czy to jest twój wymarzony scenariusz? Czy na to patrzycie, na skończenie walki przed czasem?
Jeżeli się uda, no to wiadomo, że bardzo to jest taki jakby <laughs> wisienka na torcie, tak, jeżeli się wygra walkę przed czasem, ale ogólnie staramy się przygotować na pełen dystans i, i poboksować.
Ciężko wykraczać poza to, co się stanie w tej walce, ale czy ta walka Bridger, ta waga Bridger to jest twoja waga, w której chciałbyś właśnie boksować do końca kariery albo dalej w karierze, czy, czy dalej myślisz o wadze ciężkiej?
E, powiem tak, e, nie wybiegam w przyszłość, nie wiem, co będzie dalej, chcę wygrać tą walkę, zobaczyć, jak się będę czuł w ringu w tej wadze i wtedy będziemy podejmować dalsze decyzje.
Chciałem Cię zapytać o Kosteckiego, zawodnik legendarny tutaj z Rzeszowa, niestety już nieżyjący. Czy Ty miałeś z nim kontakt? Jak go wspominasz?
Tak, miałem kontakt, my trenowaliśmy w nokaucie, ja jak skończyłem liceum, to zacząłem jeździć do Warszawy na treningi i właśnie tam miałem okazję też trenować między innymi z nim, z Diablo Włodarczykiem, wtedy jeszcze Tomasz Bonin trenował, Paweł Kołodziej, Damian Jonak, Szymon Porębski, chyba tak dobrze pamiętam. No i wszyscy razem, Andrzej Wawrzyk też później, później już był tak i, i, i trenowaliśmy. Ja tam, ja, ta, ja po prostu później złapałem kontuzję, e, która była tak jakby, e, no, była przerwą dla mnie od boksu. W ogóle zrezygnowałem z trenowania już.
Jak byś zaprosił kibiców na ten pojedynek, bo e, będzie to walka w pay-per-view, trzeba wydać własne pieniądze, żeby, żeby ją obejrzeć.
No na pewno, na pewno to jest walka, która będzie ciekawiła, bo tak, Artura oczywiście wszyscy znają. Ja pewnie jestem trochę niewiadomą dla kibiców, bo tak jak już wcześniej żeśmy rozmawiali, to nie ja wygrałem z Izu, tylko on przegrał, tak <laughs> każdy mówi i się z tego śmiać chce, ale no po prostu i tym, tym wszystkim jakby jest to moja osoba trochę taka nie, niedoceniana. No i myślę, że kibice powinni zobaczyć tą walkę, będzie, będzie ciekawie, na pewno będzie to ciekawa walka i będzie, będzie co oglądać.